Kochani, jestem w Kutnie i poznałem wspaniałych ludzi na kolacji i to ich wina, że tu jestem, więc oni chcieli was. O, witajcie kochani, tak sobie patrzę na ten kadr, który tu widzicie, tak sobie zobaczyłem, bo o, widzę go w zegarku. Mówię, Boże, jaki ładny. Na ten wczorajszy filmik też patrzyłem, jaki ładny. Mi się on bardzo podoba. No więc skoro mi się podoba, to może i wam się podoba. Mówię, chciałbym taki kącik mieć u siebie w domu. No myślę, że byłoby to fajne. <laughs> No ale w domu wiadomo, są inne potrzeby, tu mieszkam sam. I Bogu dziękuję za to. No właśnie, kolejny dzień rekolekcji teraz za, za mną. No tak trochę pechowo miałem, bo już dzisiaj nagrałem antidotum, ale niestety z jakiegoś powodu się nie nagrało. No może ma go nie być, więc y, nagrywamy kolejny raz, muszę to nagrać, no ale no co robić. Kara musi być. Mikrofonów jeszcze nie mam, też Was przepraszam, ale ja je, o Boże, miałem je zamówić, zapomniałem. Dobra, dzisiaj się tym zajmę w nocy. Przypomniałem sobie teraz. Więc kochani, mamy dzisiaj yy, następny dzień, czyli mamy wtorek teraz. Ja tu będę kończył rekolekcję. W środę jestem w Białymstoku, u wspólnoty Ichtis, zapraszam. Tam ma być otwarte spotkanie, więc kto chce, to, to wpadajcie. Nie wiem, w którym to kościele, to tam na Facebooku będzie pewnie informacja. Ja nigdy staram się do przodu nie myśleć za bardzo, bo to za dużo tego jest. Dobra, pierwsze czytanie, mamy pierwszy fragment z Księgi Izajasza, czterdzieści jeden do jedenastu. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie swe grzechy. Głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi, razem ją każdy człowiek zobaczy, bo usta Pańskie to powiedziały. Głos się odzywa, wołaj. I rzekłem, co mam wołać? Wszelkie ciało jest jak trawa, a cały wdzięk jego jak polnego kwiatu. Trawa usycha, więdnie kwiat, gdy na nie wiatr powieje.
Prawdziwie trawą jest naród. Trawa usycha, więdnie kwiat, lecz słowo Boga naszego trwa na wieki. Amen. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny na Syjonie. Podnieś mocno Twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg, oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda, z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie, on swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Oto Słowo Boże. I Bogu niech będą dzięki. No kochani, tutaj ewidentnie jest zapowiedź przyjścia Pana Jezusa. Nawet mamy Jana, który przed samym przyjściem Jezusa, przed publiczną działalnością, tak, mówi: prostujcie ścieżki Pana. Właśnie powołuje się na ten werset, tak, zachęca ludzi do nawracania się. Mówi: nawracajcie się i wierzcie Ewangelii. No i w Ewangelii. Ewangelia to co? To jest dobra nowina, ale inaczej można powiedzieć, to jest słowo Boga. No i co nam tu dzisiaj Izajasz mówi? Naród jest jak trawa. Trawa w końcu uschnie, tak? Ale słowa moje nie przeminą. Czyli chciał pokazać ulotność tego wszystkiego. Dlatego w tym wszystkim, w czym się poruszamy, co jest ulotne, Bóg mówi, skoncentrujcie się na tym, co nie jest ulotne. Ponieważ, bo dlaczego? No Bóg nas przecież zaprasza do nieśmiertelności. Bóg nas zaprasza do życia wiecznego. My kiedyś zostaliśmy poczęci, ale żyć już mamy wiecznie. Kiedyś się narodziliśmy, ale żyć już mamy wiecznie. Tylko się trochę ta, ten sposób życia delikatnie zmieni. Dlatego warto żyć tak, żeby to życie wieczne było jak najpiękniejsze. A teraz jakby wybieramy miejscówkę. No. <laughs> Warto w biznes klasie. No. Nie chodzi o to, że masz się zajmować biznesem, tylko piekła nie polecam. No. I teraz yy, oto nagroda, z nim idzie i przed nim jego zapłata. Czyli on w swoim słowie powiedział to wszystko, co jest dla nas. To my to wiemy. I teraz mówi, jak podobnie jak pasterz, on swą trzodę gromadzi swoim ramieniem. To ramię z jednej strony sugeruje taką ochronę Boga, że Bóg jest z nami, bezpieczeństwo, no ale z drugiej strony na pewno sugeruje bliskość. Jak idziesz z kimś pod ramię, Czy jesteś pod Jego ramieniem, no to jesteś bardzo blisko, jesteś w bliskiej relacji. Nie z każdym chodzimy pod ramię, więc musimy się jakoś znać. No i to mi też pokazuje takiego Boga, który znowuż chce przypomnieć przez Izajasza, że chce być Bogiem bliskim. A zobaczcie sam początek. Na początku mówi: pocieszajcie, pocieszajcie mój lud. Mówi wasz Bóg. Pocieszajcie. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego. Czyli mówi nie tylko ta zewnętrzność, ale do tego, co wewnątrz. No, radość musi ze środka wychodzić. Ja mogę radość udawać ustami, sami wiecie, ale prawdziwa radość musi być gdzieś w nas. No i tym, który daje tą prawdziwą radość, no ja już wiem, niektórzy z was pewnie też, no jest Bóg. Nie ma piękniejszej radości niż to, co On daje. Więc pocieszam was dzisiaj. Ludu Boży, pociesz się. Amen, alleluja. Psalm mamy dziewięćdziesiąty szósty. Oto nasz Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą. Amen. Patrzcie, wczoraj było w Ewangelii, wczoraj było i była w nim moc, aby mógł uzdrawiać, tak? A teraz Pan Bóg wasz przyjdzie z wielką mocą. Czyli wypełniło się w Ewangelii wczorajszej to, co też dzisiaj psalm zapowiada. Oto nasz Pan przyjdzie z wielką mocą. No i co mamy robić w związku z tym? Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewajcie Panu ziemio cała, śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Każdego dnia głoście Jego zbawienie. Słuchajcie, ja naprawdę mam tu czas, bo mam tylko rekolekcję. Modlitwa będzie dopiero no, dzisiaj wieczorem według was, więc ja tutaj pomiędzy rekolekcjami przychodzę tu i zamykam się, nikogo nie wpuszczam. I kochani, śpiewam tu. Mam gitarę, sobie gram i śpiewam, oddaję Panu chwałę i się bardzo cieszę, bo bardzo lubię, bo bardzo lubię śpiewać przed Panem, oddawać Mu chwałę i cześć, bo oto stoi u drzwi i kołacze nasz Pan. Kocham tą piosenkę, kocham w ogóle muzykę i kocham śpiew, więc śpiewam Panu. Widzicie, nikogo tu nie ma, a ja sobie śpiewam. Wstaję rano, biorę gitarę i śpiewam. Tak, mam jeszcze trąbkę, też ćwiczę na trąbce, tak, dlatego ta trąbka tu jest, jakby ktoś się pytał. E, musi gdzieś wyschnąć. Dobra. <laughs> Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. No sławić to już trzeba dalej, no to ja teraz sławiłem w czterech turach na rekolekcjach na zewnątrz. Każdego dnia głoście Jego zbawienie. No, myślę, że to jest wyzwanie. Czy dzisiaj już głosiłeś? Czy wczoraj głosiłeś? Czy przedwczoraj głosiłeś? Zadaj sobie to pytanie. Amen. Głoście Jego chwałę wśród, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów.
Czyli już nie tylko tu. No fajnie, ja się cieszę, bo YouTube akurat nie trochę dalej sięga, tylko w czterech krajach jestem zablokowany, a, a poza tym moja chwała dociera. Ciekawe, czy ktoś z Ameryki Południowej. Jakby ktoś był z Ameryki Południowej, proszę Cię, napisz. Bym się bardzo cieszył. Wiem, że kiedyś ktoś z Japonii oglądał, ale Ameryka Południowa i Azja, to by było dla mnie wow. Gdyby był ktoś z Ameryki Południowej i z Azji. O, jeszcze z Australii, choć z Australii mam trochę znajomych. Dobra. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Kochani, no, no Bóg chce, byśmy te cuda rozgłaszali, a skoro chce, żebyśmy je rozgłaszali, to znaczy, że mamy ich doświadczać. To przypominam tym, którzy nie mają tego doświadczenia. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Amen, alleluja. Będzie sprawiedliwie, więc nie martw się. Jeśli żyjesz z Bogiem, idziesz za Jego słowem, to nie martw się o to, jak będziesz osądzony. A jak ci nie wyszło, idziesz, mówi, Panie, przepraszam, coś mi nie wyszło. Powstaję i idę dalej. Amen. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. My mieszkamy na razie na ziemi. Wesel się. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. No, morze szumi. Amen. Dobrze, ale ono też oddaje chwałę Bogu. Często lubimy, jak ktoś mówi, ale fajnie słychać szum morza, ale fajnie być nad wodą. Ja to bardzo lubię. Moja żona to w ogóle kocha fale, nie? I, i właśnie lubi siedzieć i patrzeć na fale i słuchać, albo leżeć i słuchać fali, nie? No, szumi morze, co robi? Oddaje chwałę Bogu, ona wtedy wielbi Boga, ja też wielbię Boga. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Amen. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Drzewa nawet niech wykrzykują. To o ileż bardziej ty i ja, bracie. Przed obliczem Pana, który się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. No właśnie, według swej prawdy. Czyli znowu mamy odniesienie w Izajaszu do jego słowa. No, musimy poznać słowo, żeby znać jego prawdę, żeby nie bać się osądzenia według jego prawdy. Jak Jezus nam powie, no prawda nas co? Wyzwoli. Żyjmy w wolności dzieci Bożych. Bóg Ciebie i mnie do tego zaprasza. Amen. Alleluja. Aklamacja dzisiaj. Blisko jest dzień Pana. Oto przyjdzie, aby nas zbawić. Piękne zdanie z obietnicą. Bliski jest dzień Pana. Oto przyjdzie, aby nas zbawić. Bóg Cię chce zbawić, wybawić. Jezus zrobił to, bo zapowiedź była w tę stronę, że Jezus to już zrobił, ale my to przyjmujemy. Ale wszystko, co trzeba było zrobić, On zrobił. A teraz to, co my, to mamy to odebrać, wziąć i zastosować do życia. Instrukcja oczywiście w Jego Słowie. Wiecznym, niezmiennym. Ewangelia Mateusza osiemnaście, dwanaście do czternastu. No tylko trzy wersety, malutki kawałeczek. Jezus powiedział do swoich uczniów. <clears throat> Jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. E, wiecie co tak mi się teraz skojarzyło? Dzisiaj byłem na basenie tutaj. Bardzo mało ludzi, byłem o dwunastej, no nie wiem, cztery osoby były i czterech ratowników, to mi się najbardziej podobało. Każdy miał swojego ratownika. Nie biedni tam nie wiedzieli, co robić znowu, bo to był duży taki aquapark tu jest. No i potem w szatni rozmawiałem z takim starszym panem, który był mniej więcej w tym samym czasie co ja. I tak, no trochę porozmawialiśmy. Fajnie, bo taki też ciekawy człowiek jest codziennie w tygodniu na, na basenie, dba o zdrowie swoje mimo wieku, no pięknie. Ale przeszedłem też, no wiadomo, coś opowiedziałem o Bogu, bo nie byłbym sobą, że dlaczego tu jestem w Kutni i tak dalej. Zaprosiłem tego Pana. I mówię mu o tych wielkich dziełach Bożych, jak było w psalmie, żeby opowiadać. Wiecie co? I ten Pan y, mówi, wiesz co, ja w takie rzeczy nie do końca wierzę. Mówi, że ja to nie do końca przyjmuję. Ja mówię, no okej, mówię, może dlatego się spotkaliśmy, tak? Ale zachęcałem, żeby przyszedł. Nie wiem, czy przyszedł, bo to nie wiem, jakby pan był, albo ogląda w internecie, to serdecznie pozdrawiam. Ale wiecie co? Ma problem jego córka. Miała duży wypadek w Brazylii, ma teraz ześrubowaną całą nogę, tam kolano. No i obiecałem mu, że się pomodlę, więc pomyślałem, że fajnie by się było z wami pomodlić. Na imię ma Aleksandra, więc pomódlmy się za Aleksandrę za chwileczkę. To tylko jeszcze dopowiem. Właśnie a propos tych owiec. No, może Bóg mnie, wiecie, wysyła na basen, żeby spotkać jednego człowieka. Oczywiście nie wiem, jak to dalej wpłynie. Może, może to nic nie zrobi, a może coś zrobi. Ale przynajmniej opowiedziałem o cudach Bożych, o tym, co Bóg czyni. Przynajmniej zaświadczyłem, e, bo nie byłbym sobą. I to tak w miłej atmosferze się rozstaliśmy. On opowiedział o problemie swojej córki. Ja obiecałem, że się pomodlę. No i skoro mi to Bóg teraz przypomniał, to dlatego chcę poprosić z wami o tą modlitwę. Ale wracam. Właśnie Bóg taki jest. Tak w Ewangelii pokazuje. Mam nadzieję, że wy wiecie, bo to już dawno wielu kapłanów to mówiło, tłumaczyło, że czy pasterzy, że nie idzie się za tą jedną owcą, no bo za chwilę yy, wilk lub lis porwie tutaj kolejne, które zostały, więc chodzi o to, żeby, yy, żeby pilnować tego stada. No trudno, jedna umarła, no ale za wszystkie tam, czy zginęła, czy zaplątała się. Normalnie nie szuka się jednej owcy, bo trzeba zatroszczyć się o całe stado. Yy, A, a Bóg ma inny sposób działania, inną metodologię. Bóg mówi, ja zostawiam te tutaj owce, ufam, że te się nie zgubią, ale idę znaleźć tamtą. Te, co są razem, jeszcze mogą się jakoś obronić, wspólnota, ale ta, która jest sama, jest sama. Ja widzę właśnie ludzi, którzy żyją poza Kościołem, czy poza wspólnotami kościelnymi, że tam chodzi mi o takie głębsze zaangażowanie, bardzo często żyją po prostu w samotności. A już szczególnie to widzimy w starszym wieku, nie? I to jest smutna samotność. Bóg nie chce tej samotności. Dlatego Bóg każdego zachęca do wspólnoty. Ja wiem, że wejście do wspólnoty wiąże się z jakimś wyrzeczeniem, bo, bo trzeba się troszkę dostosować do jej rytmu działania. Trzeba no też znosić różne osoby, czasem przyjemne, a czasem mniej przyjemne, tak? Ale może też się okazać, że to ja jestem mniej przyjemną osobą w tej wspólnocie. No i warto chyba takiej prawdy się o sobie dowiedzieć i móc nad sobą troszkę popracować, prawda? Dlatego yy, mnie dzisiaj nigdy tak nie komentowałem tej Ewangelii, ale właśnie Bóg, jeżeli jesteś we wspólnocie Kościoła, to Bóg ciebie zaprasza tylko po to, żeby czasem z tej wspólnoty wychodzić po innych, opowiadać na zewnątrz, ale tym miejscem twojego bezpieczeństwa i miejscem twojej radości, twojego wzrostu, twojego rozwoju jest właśnie wspólnota. Za to ludzie, którzy są bez wspólnoty, no to ja was zachęcam. Proście Pana, by was doprowadził, by dał wam odwagę, dał wam człowieka jak potrzeba, dał wam zaproszenie, dał wam jakiś znak. Ale to, co potrzeba z waszej strony, potrzeba tej decyzji. Szczególnie jak gdzieś mieszkasz samotnie, jesteś może starszą osobą, nie martw się. Ktoś cię podwiezie, ktoś cię odwiezie, ktoś się o ciebie zatroszczy. Dlaczego? Bo taki jest Bóg. Bo taki jest Bóg, bo Bóg jest miłością. I bracie, siostro, prośmy tego Boga, który jest miłością, aby poprowadził nas do wspólnoty. Nie bądź sa- samotną owcą. Może dzisiaj ten odcinek jest po to, że On jest dzisiaj takim Jezusem, który wychodzi po ciebie do twojej samotności i zaprasza cię. Przyjdź, przyjdź do tych owiec, które żyją razem. Nie bądź sam. Bo jak jesteś sam, to jesteś nastawiony na ataki zła. I Duchu Święty, proszę Cię, żebyś dzisiaj wzbudzał w tych wszystkich osobach, które nie są we wspólnocie, byś wzbudzał to pragnienie, byś dał te możliwości, przymnożył odwagi, usunął lęk i wszystkie przeciwności, które oczywiście diabeł stawia, bo one się piętrzą, że to jest niemożliwe, bo jestem za stary, za stara, jestem zbyt schorowany, za słaby. Zobaczysz, jak tam Pan Bóg będzie dodawał Ci sił. O tak, Ojcze. Dziękuję za każdą wspólnotę, dziękuję za wszelkie przemiany. Wiem, że są wspólnoty średnie, słabe, mocne. Panie, Przymnażaj nam jedności, miłości, ucz nas i spraw, żebyśmy my byli przedłużeniem Twoich rąk. I tak jak Ty wychodziłeś po zaginioną owcę, abyśmy my wychodzili po zaginione owce. I tato dzisiaj w szczególny sposób oddaję tego Pana, którego poznałem, a jeszcze w szczególniejszy sposób jego córkę, Olę, tak, Aleksandrę, jej kolano. Ty jesteś Bogiem cudów. Doprowadź jej kolano do pełni zdrowia. A jeżeli to kolano ma być przyczyną do tego, żeby spotkała żywego Boga, niech tak się stanie. Ogłaszam nad jej życiem pełnię Bożego błogosławieństwa i uzdrowienie w Jezusie Chrystusie, Panu naszym i Zbawicielu. Jezu, dziękuję za wszelkie dobro, które już uczyniłeś, czynisz i będziesz czynił. Niech teraz pełnia Bożego błogosławieństwa porusza się w każdym z Was przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Owce, trzymajmy się razem. Alleluja.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.